Chcesz coś bezpiecznie przechowywać w szafce, zamykając ją na kluczyk, jednocześnie nie chcesz też, żeby to się rzucało w oczy? Ciekawym rozwiązaniem może być inteligentny zamek Yale Smart Cabinet Lock. Po zamontowaniu za pomocą taśmy 3M lub śrubek możemy skonfigurować sobie zamek w aplikacji i właśnie z poziomu smartfona otwierać naszą szafkę. Wystarczy jedno kliknięcie, a szafka staje się automatycznie otwarta. Jednocześnie też zamek automatycznie zareguluje się po zamknięciu drzwiczek, więc nawet nie musimy pamiętać o tym, żeby zablokować całość. Dodatkowo zamek możemy obsługiwać z asystenta Google, dostępny jest także Apple HomeKit, co także stanowczo rozszerza funkcjonalność. Ciekawostką jest to, że całość możemy zamocować także w dwudrzwiowych szafkach po zastosowaniu jeszcze jednego dodatkowego elementu dołączonego do zestawu. Całość skutecznie pozwoli zablokować dostęp do szafki, więc no takie rozwiązanie oceniam jak najbardziej pozytywnie. A co wy sądzicie o takim smart zamku? Dajcie znać w komentarzach.